Służąca odkrywa, że nowa żona milionera ukrywała coś w piwnicy. Nie zapomnij napisać, z jakiego kraju nas oglądasz. Kto cię tam zamknął? Echo beztroskiego śmiechu elity odbijało się od kryształowych żyrandoli, które zdobiły wielką salę. Lucia, ubrana w swój charakterystyczny niebiesko-biały mundurek i żółte gumowe rękawice, poruszała się z cichą skutecznością, którą mogą dać tylko lata służby. Niosła tacę z pustymi kieliszkami, czując się jak cień pośród olśniewającego przepychu aksamitu, jedwabiu i klejnotów. Pan de la Vega, jej pracodawca, człowiek interesu, którego twarz zawsze zdradzała mentalne kalkulacje, znajdował się w centrum uroczystości, flankowany przez swoją nową, olśniewającą żonę Vivian. Ślub odbył się zaledwie miesiąc temu, wir pokazowego luksusu, który wymazał wspomnienie zmarłej pani de la Vega z niepokojącą szybkością. Gdy Lucia przechodziła korytarzem prowadzącym do kuchni, mniej uczęszczanej części domu, szum przyjęcia przycichł. W tej krótkiej chwili względnego spokoju delikatne zaburzenie przecięło powietrze. Słaby dźwięk, prawie zagłuszony przez odległą muzykę, lecz nie do pomylenia, płacz. Nie krzyk bólu, ani dziecięce dąsy, lecz drżący, przeciągły szloch małego dziecka. Serce Lucii zabiło mocniej. 10 ton, to dziecięce rozpaczliwe zawodzenie, było jej boleśnie znajome. To był ten sam lament, który niezliczoną ilość razy uspokajała. Należący do małego Juliana, 9-letniego syna pana de la Vega. Przez ostatnich 5 nocy chłopiec nie spał w swoim łóżku. Vivian, z lekko wymuszoną słodyczą, wyjaśniła personelowi, że Julian spędzi pewien czas z jedną całą w ich posiadłości na wsi. Wizyta niezbędna, by matka i syn mogli się lepiej poznać, zanim całkowicie przejmie rolę macochy. Lucia przełknęła to wyjaśnienie, jak przełykała wiele rzeczy w tym domu. Ale ten płacz, połączenie było natychmiastowe i instynktowne. Zatrzymała się gwałtownie, przyklejona do ceglanej ściany w korytarzu służbowym, nasłuchując. Dźwięk się powtórzył, szloch, który niósł w sobie głęboki smutek, a potem nagle ucichł. Zapadła gęsta, nienaturalna cisza. Lucię przeszedł dreszcz, który nie miał nic wspólnego z temperaturą w domu. Może się myliła, może to był telewizor, albo żart jednego z gości? Próbowała to sobie wytłumaczyć, lecz ukłucie pewności w jej piersi było zbyt silne, by je zignorować. Z drżącą lekko tacą w dłoniach wróciła do głównej sali, czując się wystawiona na pokaz, jakby reflektor był skierowany właśnie na nią. Vivian przechwyciła ją przy wejściu. Jej uśmiech był szeroki, oczy lodowato niebieskie. Miała na sobie szmaragdową suknię, która zdawała się pochłaniać światło. Lucia, wszystko w porządku, kochana? Zapytała słodko. Widzę, że jesteś nieobecna. Obsługa w kuchni jest dziś kluczowa. Jeśli masz jakieś zmartwienia, daj mi znać.
Jej głos, mimo łagodnego tonu, niósł nutę ostrzeżenia. Lucia natychmiast się opanowała. Przepraszam, pani de la Vega, to przez zamieszanie. Wszystko pod kontrolą. Sprawdzałam tylko, czy zaplecze jest czyste, skłamała z profesjonalizmem kogoś, kto od dekad ukrywa emocje. Vivian kiwnęła głową powoli, ale jej spojrzenie zatrzymało się na Lucii o chwilę dłużej, niż było to konieczne, jakby szukała pęknięcia w jej zbroi. Lucia wróciła do swoich obowiązków, lecz ziarno wątpliwości zostało zasiane i zaczęło kiełkować. Zauważyła kątem oka odbicie Vivian, teraz pogrążonej w banalnej rozmowie, lecz jej ukradkowe spojrzenia potwierdzały, była obserwowana. Nowa pani de la Vega nie chciała dziecka. To było oczywiste w sposobie, w jaki unikała jego imienia i w pośpiechu, z jakim zaaranżowała jego podróż. Lucia widziała już zbyt wiele drugich żon, by nie rozpoznać pragnienia, wymazać przeszłość i rozpocząć nieskazitelną narrację, wolną od przeszkód przeszłości. Płacz rozbrzmiał w jej głowie ponownie, nie jako wspomnienie, lecz jak alarm. Kilka minut później, pod pretekstem szukania specjalnych kieliszków w spiżarni, Lucia wróciła do korytarza. Tym razem szła wolniej, czujna. Cisza była absolutna. Jej oczy spoczęły na ceglanej ścianie, z której wcześniej dobiegł dźwięk. Na środku wisiał obraz, stara barokowa scena w ciężkiej złotej ramie. Ten obraz zawsze wydawał jej się nie na miejscu, zbyt formalny, jak na służbowy korytarz. Z bijącym sercem i odwagą zrodzoną z desperacji, Lucia podeszła bliżej. W rękawiczkach chwyciła ramę. Była ciężka, ale udało jej się ją odsunąć i wtedy zobaczyła, że za nią nie ma ściany, lecz otwór. Mały, ciemny, jak miniaturowe okno zamurowane cegłą. Z jego szczeliny sączyło się zimne, stęchłe powietrze. Tam, skulony w ciemności, z twarzą brudną i pokrytą zaschniętymi łzami, był Julian. Jego niebieskie oczy były szeroko otwarte w niemym przerażeniu. Był wychudzony, prawie przezroczysty. Gdy zobaczył Lucję, próbował coś powiedzieć, lecz z jego ust wydobył się tylko drżący szept. Nie wyjechał, został ukryty. 5 dni. 5 dni w ciemności, prawie bez jedzenia i wody. Lucia poczuła mdłości na widok tej prawdy. Przytrzymując obraz z boku, zasłoniła otwór, by nikt nie mógł zajrzeć. Widok Juliana w tej dziurze uderzył ją jak piorun. Niewyobrażalne okrucieństwo pod tym samym dachem bogactwa. Jeśli historia ci się podoba, nie zapomnij polubić, zasubskrybować i napisać, co o niej myślisz. Musiała coś zrobić i to natychmiast. Wizja przyjęcia gości wznoszących toasty pana de la Vega, nieświadomego koszmaru tuż obok, stała się groteskowym żartem. Najważniejsze było dziecko, ale musiała też ujawnić prawdę publicznie. Nie mogła ufać szeptom. Vivian by ją oczerniła, oskarżyła, zdyskredytowała.
Lucia usłyszała kroki z głównego korytarza. Szybko zasłoniła otwór obrazem, choć tylko częściowo. Musiała działać teraz, zanim Julian straci przytomność, zanim będzie za późno. Nie było czasu na wahanie. Życie dziecka zależało od najśmielszego, metaforycznego gestu, jaki mogła wymyślić. Serce Lucii biło w skroniach. Strach zamienił się w zimną adrenalinę. Przez szparę w ramie obrazu Julian patrzył na nią błagalnie. Nie było czasu na słowa. Lucia zasunęła ciężki obraz, zakrywając otwór. Jej dłonie drżały, ale umysł był dziwnie spokojny. Kroki były coraz bliżej. Vivian wracała z rozmowy z lekko zmarszczonym czołem. Lucia wyprostowała się, udając, że poprawia ozdobę na ścianie. Wszystko w porządku, Lucio? Zapytała Vivian, już bez sztucznej słodyczy. Jej spojrzenie przesuwało się po korytarzu, zatrzymując na obrazie. Tak, pani. Tylko mała poprawka ramy. Wydało mi się, że jest krzywo, odpowiedziała Lucia, wkładając całą siłę w to, by jej głos nie drżał. Vivian zbliżyła się niebezpiecznie. Upewnij się, że nie ma żadnych niedoskonałości, Lucio. Ten dom musi być doskonały. W przeciwnym razie ludzie mogą zacząć szukać tam, gdzie nie powinni. Groźba była ledwie zawoalowana. Lucia poczuła ciężar ostrzeżenia, lecz nie było już odwrotu. Musiała ją zdemaskować. Zrozumiałam, pani de la Vega. Wszystko będzie idealne, powiedziała. Lucia udała się do kuchni, odłożyła tacę, a jej umysł pędził. Pan de la Vega miał za chwilę wznosić toast. To była jej jedyna szansa. Wróciła do sali głównej, już nie jak cień, ale z jasno określonym celem. Pan de la Vega wszedł na małą scenę. Lucia podeszła do stołu z nagłośnieniem, niepostrzeżenie odłączyła zapasowy mikrofon i ruszyła w stronę centrum sali, gdy milioner podnosił kieliszek. Proszę o chwilę uwagi, rozległ się głos Lucii, niespodziewanie wzmocniony przez mikrofon. Wszystkie głowy się odwróciły. Pan de la Vega spojrzał z niedowierzaniem. Vivian pobladła, jej maska spokoju zaczęła pękać. Przepraszam za to zakłócenie, kontynuowała Lucia. Jej głos drżał z emocji, lecz nabierał pewności. Ale pośród tego piękna i obfitości czuję się zobowiązana do małej refleksji. W tym domu mamy klejnot, dzieło sztuki, cenne nie przez ramę, lecz przez to, co przedstawia. Klejnot, który był ukryty, pozbawiony światła i pożywienia, przykryty ciemnym płótnem. Goście patrzyli zdezorientowani, sądząc, że to dziwna forma toastu. Twarz pana de la Vega jednak stężała. Zrozumiał. Znał Lucję. Wiedział, że nie mówiłaby tego bez powodu. Dziecko, szepnął ktoś.
Lucia spojrzała prosto na milionera. Ten klejnot, to dziecko musi zostać uratowane z ciemności. Spędziło 5 dni nie pod opieką rodziny, lecz w mroku. Osoba, która je ukryła, pragnie nowego życia bez śladów przeszłości, bez przypomnienia o czułości, której nie potrafi dać. Ale nie można budować szlachetnej przyszłości na cierpieniu niewinnego, panie de la Vega. Klejnot jest za barokowym obrazem w korytarzu służbowym. Jest głodne i przerażone. Milioner zbladł, kieliszek wypadł mu z ręki i rozbił się z brzękiem, który zagłuszył krzyk Vivian. To szaleństwo! Zazdrosna służąca! Kłamie! Wrzasnęła. Alfonso, ona chce nas zniszczyć. Vivian ruszyła w stronę Lucii, potykając się o stół z deserami. Tort weselny runął na podłogę, rozpryskując się kremem i cukrem. To ona, z zazdrości! Zwolnij ją natychmiast! Wrzeszczała, wskazując Lucię. Ale było już za późno. Milioner nie słuchał. Na jego twarzy malował się czysty horror. O czym ty mówisz, Lucio? Julian. Gdzie jest mój syn? Wyszeptał. Proszę ze mną, panie de la Vega, powiedziała spokojnie Lucia, odkładając mikrofon, który zapiszczał. Ruszyła korytarzem, a on tuż za nią. Tłum otworzył się w ciszy. Vivian została z tyłu, wśród resztek tortu i własnej rozpaczy. Lucia poprowadziła ojca do korytarza służbowego z siłą, o którą siebie nie podejrzewała. Odsunęła ciężki obraz. Światło z sali wlało się w mały otwór. Milioner upadł na kolana. Julian, mój synu, wyszeptał, a jego głos załamał się w płaczu. Zobaczył chłopca, słabego, drżącego, ale żywego. Julian uniósł ramiona do ojca. Milioner wyjął go z kryjówki, obejmując z desperacką czułością, płacząc bez wstydu. Słowa Lucii stały się niezaprzeczalną prawdą. Nowa żona, teraz całkowicie obłąkana, została zatrzymana przez ochronę. Milioner z Julianem w ramionach wrócił do sali. Muzyka ustała. Zapanowała cisza. Spojrzał na Vivian, która szarpała się w rękach strażników. Zabierzcie ją. Odpowie za to, co zrobiła. Unieważniam to małżeństwo tu i teraz przed wszystkimi. Nie ma przebaczenia dla takiego zła. Potem podszedł do Lucii, która stała w kącie, drżąca z ulgi i zmęczenia. Położył jej dłoń na ramieniu. Lucia, ty uratowałaś mojego syna. Jesteś jedyną prawdziwą osobą w tym domu. Otrzymasz to, na co zasługujesz. Moją wieczną wdzięczność i spokojną przyszłość. Dziękuję. Julian, bezpieczny w ramionach ojca, uśmiechnął się do Lucii. Błysk dawnego światła powrócił. Sprawiedliwość zatriumfowała. Nie przez władzę czy pieniądze, lecz przez cichą uczciwość i odwagę tej, która nie miała głosu.
To była gorzka lekcja. Czasem prawdziwa szlachetność kryje się w mundurze służącej, nie w garniturze uczestnika balu. Lucia, służąca, obnażyła zło i ocaliła życie, dowodząc, że prawda, nawet ukryta w metaforach, zawsze znajdzie sposób, by zabłysnąć.